Przyjechałem dzisiaj do tak wspaniałego komina, tutaj do, do moich klientów i proszę zobaczyć te nowe czapki wszystkie, które <clears throat> obecnie się buduje, to one są takie, takie na, na parę lat, że to wszystko tutaj wsiąka woda, rozsadza nam jak przychodzi mróz. Więc pragnąłbym takich, powrotu takich starych technologii, gdzie robiło się tu normalnie drewniany szalunek, zbroiło się tą czapeczkę, pod szalunkiem był jakiś nosek kapilarny fajny, który tutaj powodował, że woda kapała gdzieś obok, a nie płynęła po ścianie. I wtedy wówczas takie czapki były, pięknie się sprawowały przez długi czas. A tu wszedłem na dach jeszcze, żeby wyczyścić komin. I proszę zobaczyć, szukam tego komina, gdzie on jest. Tutaj spalinowy od kotła, owszem, ale ktoś kozu nie podłączył tutaj do przewodu wentylacyjnego z boku. I, i tutaj najlepiej by było teraz te przewody wentylacyjne z boku zamurować i tutaj od góry wyciąć piękną dziurkę, może jakąś przedłużkę tutaj dać, żeby nie zawiewało do kotła. I to wszystko trzeba zrobić z głową, żeby tu nic nie popsuć. Absolutnie nie kuć młotkiem, tylko ładnie wyci- wyciąć diaksem, bo młotkiem jakby kuł, to to wszystko by już się tu ruszało. I takie to, kochani Państwo, problemy z kominami, ale żeby wszyscy mieli takie problemy w życiu, to, to będzie pięknie. Pięknie dziękuję i serdecznie, serdecznie pozdrawiam.